Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much about a science book. Don't know much about the French I took. But I do know that.
Cześć wszystkim, z tej strony Paweł. To chyba taki pierwszy konkretny raz na pasiece u mnie. Jak widać, cztery ule z odkładami już stoją. Dzisiaj kilka zadań do wykonania. Po pierwsze musimy pozbyć się mrówek, bo pojawiły się mrówki natrętne, które włażą po ulu, chodzą po podkarmiaczkach i Bóg wie co jeszcze robią w tych ulach. Także dowiedziałem się, że można posmarować nóżki od spodu towotem, a później może jutro posypię jeszcze trochę wapnem, żeby je całkowicie tam zlikwidować. Muszę też podać do pierwszego ula tego, uwaga, celuję, białego i żółtego. Co to lata, takie grube. Muszę podać węzę, bo już tam nie zaglądałem chyba tydzień. Także podejrzewam, że tamtą poprzednią odbudowały i, i nie mają co robić. Tak, mam taką nadzieję. A w tych nowych ulach jednościennych muszę przełożyć, znaczy muszę, planuję, że przełożę teraz ramki na zimną zabudowę, bo są na ciepłej. Kiedy zabierałem odkłady, to myśleliśmy, że, no, że nie da się tego, to znaczy korpusu nie da się obrócić, on jest, on jest jakoś tak skonstruowany, że nie siada po prostu na tą dennicę, ale, ale same ramki w środku można obracać i chyba się nie pomyliłem e, i, i można to jednak zamienić na tą zimną zabudowę. Dobra, także koniec e, zbędnego gadania. Czy coś jeszcze miałem zrobić? Zerknę sobie w telefon. Sobie zapisałem w notatkach. Tak, tak, tak. Aha, muszę zabrać te podkarmiaczki, bo wczoraj zdążyłem podkarmić tylko dwa ule, bo już późno w nocy. Zdążyłem zarobić dwie kosy w jedną rękę. <laughs> Pierwsze koty za płoty. Na szczęście nic się nie stało. W zasadzie jedno spuchło bardziej, a drugie wcale. Znaczy bardziej. To jest takie pięć centymetrów, lek-, lekka opuchlizna, także chyba mi nic nie będzie.
No, wczoraj to w ogóle wieczorem szereg błędów popełniłem taktycznych przy podchodzeniu, wydaje mi się, do, do ula i tak, tak zbyt chyba z, zbyt zaufałem naturze, <laughs> się przeliczyłem. Ale, ale jest dobrze, jest dobrze. Dzisiaj dokarmimy wieczorem te dwa pozostałe ule i, i będzie wszystko w porządku. Także zobaczymy, co się dzieje w tym, w tym żółtym i białym. Do niebieskich później też podejdziemy i, i postaram się przełożyć te ramki. I tak chyba będą wyglądały te najbliższe tygodnie, bo przyznam się szczerze, że no nie ma tutaj więcej pracy, jak tylko rozwijać te rodziny, leczyć, leczyć przede wszystkim też. Na to też przyjdzie czas może, chociaż tam dwie rodziny już mają paski, ale one nie wiem, czy coś, czy coś dają. Coś na pewno, ale, ale teraz to jest różnie z tymi lekami. No i doprowadzamy je do siły. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie ok. No, jeszcze takie pytanie a propos, pytanie do internetu, a propos tych dwóch uli tutaj niebieskich. One są jednościenne, dwa centymetry ścianka i pan Jerzy ostatnio pro- proponował mi, ten, który dawał mi odkłady, żebym sobie to zmienił na ule te ocieplane. No. Tak się zastanawiam, czy, czy, czy jest sens ryzykować jako dla mnie, młodego adepta tej sztuki i próbować to zimować na takich, czy po prostu mam zapasowe dwa, czy po prostu je przełożyć do tych yy, ocieplanych. No, czytałem sporo o tym, no ale tak jak wcześniej wspomniałem, no to silna rodzina powinna dać radę, myślę, i w takim. No, dobrze. To idziemy, yy, idziemy do roboty. No, i tak to wygląda. Weźmiemy sobie na pędzelek troszkę tego, no i muszę to przesmarować. Wredne mrówki z pszczołę zlikwidowały. Straszne, muszę to coś zaradzić, bo mrówki zabijają wszystko. Pani schodzi. Troszkę pszczółek na powałce. Już tu. Węze ślicznie odrobiły, naprawdę. Stawimy sobie kolejną. I drogie panie, życzę miłej pracy. Zobaczcie moje pszczoły. Fajnie sobie radzą. Ale te mrówki są naprawdę zabójcze, a tutaj troszkę pobudowały. Co za wredne mrówki.
Teraz dołożymy też tej węzy. Tutaj widzę też bardzo ładnie odbudowana węza, także my sobie yy, odsuniemy ten zatwór. Tu zobaczycie troszeczkę z bliska. Yy, może z tej strony odsuniemy. O to chodzi tylko, żeby im dać trochę pracy, żeby mogły sobie dalej pracować, ale ładnie zabudowały. Powinno być, powinno być nie najgorzej, żeby one sobie tam pracowały. Dobra. Super. Także pszczółeczki te są bardzo spokojne. Buckfasty. Pszczółeczki, wracajcie na swoje miejsce. Ty też. Ty też. No, okej. Martwi mnie tylko jedynie w tym, w ty, w tych pierwszych, tym białym i żółtym ramki, bo były niektóre takie zniekształcone i takie ciemne bardzo, tak mi się wydawało. I jest koniec czerwca, także powinienem przynajmniej po jednej, dwie chyba wymienić, po prostu wyciągnąć, jak ta matka wygryzą się pszczoły, wyciągnąć te ramki i wsadzić węzę za nie. No, tak powinienem chyba zrobić. Okej. Okay. Teraz zobaczymy, co tam w tych niebieskich ulach, czy w ogóle w tym jednym latają pszczoły jak oszalałe, a w tamtym nie tak bardzo. Jestem ciekaw, co jest zgrane. A może się tak po prostu cieszą. <clears throat> Przyłożę to kamieniem. W sumie to za bardzo wiało, pszczoły się denerwowały i olałem to, nie, nie ten. Muszę to zrobić, jak, jak, jak pszczoła będzie w polu i, i mniej będzie w gnieździe, bo teraz idzie burza, wszystkie się zleciały, bez sensu. Zostawię je w spokoju, a pewnie dogram to następnym razem. Także do następnego razu. Plan jest taki, że musimy przełożyć ramki na zabudowę zimną, sprawdzić, czy jest matka, czy jest czerwienie. Także tej pracy nie ma zbyt dużo, ale, ale trzeba to zrobić. Hmm. Ładnie. Tutaj mało pszczoły. Ostrożnie wsadzimy tutaj o zatworu. Następna rameczka węza nieodbudowana. Nic nie widzę, żeby tu jakaś matula była. No tutaj tej matki Też nie widzę. Kolejna ramka, jest sporo pszczoły. Ops, tutaj matecznik założony. Coś się dzieje niedobrego. Z tej strony kolejne dwa mateczniki. Czyżby, czyżby nam się coś tutaj... Tutaj również mamy mateczniki. Coś tu się wydarzyło. Coś tu się wydarzyło nie tak, jak miało iść. Ja im tą ramkę tutaj włożę, niech one to budują. Yy, ale może być ciężko. No jest problem, bo nie ma matki. Trzy mateczniki, jeden chyba zasklepiony. Nie wiem, co się stało, matka była, matki nie ma. No ale sprawdzimy w kolejnym ulu, co się dzieje tam. Natomiast tutaj, tutaj jest jakaś lipa. Ale w tamtych ulach... E, dobrze, że to przejrzałem, bo w sumie gostek mi mówi włożyć na zimno i nawet nie zaglądać, niech se pracują. Ale coś jest lipa. E, w tym jednym jest naprawdę tam chyba larw to na, na jednej ręce by policzył. A w tym pierwszym w ogóle trzy mateczniki, no to tam ewidentnie coś się wydarzyło. Bo ja tam nie zaglądałem i na pewno przed włożeniem y, widziałem ją. Była tam, nie zgubiłem jej. Albo ostatnio kręcił się tam szerszeń obok wylotka. Wydaje mi się, że tam nie wszedł, ale mogło tak być, że po prostu wyciął e, im matkę. E, no nie, nie widzę innej opcji. Albo po prostu to nie była matka, tylko jakaś pszczoła farbą przejechana. A, bo była naprawdę mała i chuda, taka jak na matkę w porównaniu z tymi, które ważą pewnie jest około dwieście gram, sto dziewięćdziesiąt plus minus, no to tamta yy, to, to tak sto pięćdziesiąt, może sto dwadzieścia, chyba dobrze mówię. Strasznie była chuda. No to, to teraz muszę coś pokombinować. Ja myślę, że z tamtymi rodzinami będzie problem. Będzie problem. E, no nic, najwyżej podam im matkę, albo chyba, że wy, wylezie z tego matecznika tam. A sprawa wygląda następująco. Mamy cztery odkłady. E, dwa z przodu dają świetnie radę. E, jest dużo pszczoły i nie ma problemu.
Jeżeli chodzi o te dwa ule tutaj niebieskie, wygląda to gorzej, bo w jednym ulu jest matka, ale e, słabo czerwi, wydaje mi się, a w drugim w ogóle mm, nie ma matki. Nie wiem, co się stało, są trzy mateczniki, jeden zasklepiony e, i trochę się boję o tą rodzinę. Nieźle swoją drogą szkolą mnie te pszczoły jak na początku. E, Podjąłem szybką decyzję, znaczy szybką decyzję. Podjąłem decyzję, że podam im e, matkę nieunasienioną. E, jest taki okres, początek lipca, że zanim by się wygryzła ta matka, e, zanim by wyszła na, na, na loty, żeby się oblecieć i wrócić, zacząć czerwić, to mogłaby być już końcówka lipca. Więc stwierdziłem, że te trzy tygodnie mogą w późniejszym czasie okazać się na wagę złota i dlatego podam im teraz matkę nieunasienioną. Może dołożę jakąś ramkę e, czerwiu, żeby je zasilić, bo pewnie będą słabe i, e, i tyle. Zobaczymy, co się będzie działo. E, jeszcze raz przejrzeć, czy są mateczniki, e, zlikwidować je. Sprawdzam jeszcze dokładnie, czy są jakieś, jakieś czerw, czy coś w tym stylu, ale niczego tutaj nie widzę, także jest matecznik. E, także musimy ten matecznik mm, zlikwidować. Przepraszam pszczółki, ale, ale tak będzie dla was e, najlepiej. Tutaj kolejny matecznik. Również do zlikwidowania. Są mateczniki. Muszę je tutaj zlikwidować. Pszczółki atakują. Pszczółki nie są zadowolone, latają jak oszalałe. Spróbujemy im teraz Zawiesić. Dostałem żądło, no ja się nie dziwię. Zamykam je, żeby ich już nie niepokoić. Myślę, że na razie nie będę ich zasilał. Zobaczymy, co będzie z tą matką i jedynie je dzisiaj podkarmię jeszcze i to chyba by było na tyle. Także e, zobaczymy, jak to się będzie miało w ciągu najbliższych e, kilku dni. Takie jest zachowanie, takie jest zachowanie pszczółek. E, myślę, że, że będzie dobrze. Próbują tam języczkami e, wybierać. Coś tam tymi języczkami próbują robić. Dotykają tej klateczki. Nie wygląda na to, żeby, żeby gdzieś ją gryzły czy, e, czy żądliły. Hm. Dobra. Mm, udostępnię im tą matulę. Otworzę klateczkę i zamknę, zostawię to na, e, na dwa trzy dni, no więcej, no. Tak, żeby miały teraz spokój, zobaczymy, co, co będzie się działo. Będę obserwował wylotek i przed wylotkiem. No, pszczoły niespokojne, także szybko zabieram się do pracy. Już zamykam, już zamykam. Pszczółki się niepokoją. Zatwór. Czy to będzie? Spokojnie. Chyba jest ostre. A, strasznie były podenerwowane, ale gdzieś tam nie zachowywały się chyba względem tej matki jakoś agresywnie, więc może będzie ok. No, jak na pierwsze podawanie matki, to powiem wam, <laughs> że hardcore. Już wolę, jak są spokojne i mają tą matulę, bo no jest to taki moment niefajny na pewno w ich życiu, w ich rodzinie. E, sorry, że w kapeluszu, ale no latają tutaj jak oszalałe. Dwie próbowały mnie gdzieś tutaj y, żądlić, ale im się nie udało. No, także dobrze, że się za, że całe się zabezpieczyłem, bo dostałbym pewnie dzisiaj nie jedno żądełko. E, jeszcze raz wracając do tego zasilającego czerwiu.
E, no to podam go. E, podam go albo, albo dziś, albo poczekam, aż po prostu e, co będzie z tą matką, no nie? Co się będzie działo w dalszej, w dalszym czasie. Także, także to tyle i, i trzymajcie kciuki za nową królową, for the queen. E, i do następnego, do następnego razu, albo po prostu do następnego razu w tym samym e, filmie. Też tak może być. E, no, luz. To do zobaczenia.